Dzień dobry. Chciałbym oddać krew. Jakie dokumenty potrzeba? Dzień dobry. Można? Mhm.
No to będzie na pewno pan potrzebny dowodzik panu będzie.
Mhm. Gdzieś jest. To za dużo kieszeni. I co pani będzie robić teraz?
Będzie pobrana próbka krwi w chorobie.
Mhm. I to jest w celach?
Zbadania krwi, jakie ma parametry, czy nie ma jakichś chorób, a później do następnego etapu do lekarza, który decyduje, co z panem
Mhm. Mhm.
Także ja panu bardzo dziękuję. Teraz zabrać swoje dokumenty i czekać w poczekalni na wyświetlenie się swojego numeru na ekranie.
Dziękuję bardzo.
Numer jest na ankiecie.
Dlaczego zdecydowałaś się przyjść?
To znaczy ja jestem tutaj, żeby oddać krew ze wskazaniem na osobę i w sumie po prostu siostra chodziła, wszyscy chodzą u mnie w rodzinie, więc ja też chciałam.
Jaką masz grupę krwi?
<laughs> Jeszcze nie wiem, nie.
Czyli tak bardzo, bardziej czyn społeczny, czy jednak ta czekolada cię trochę motywuje?
Nie, bardziej społecznie. Bardziej tak.
Sprawdzam kwestionariusz. Przede wszystkim poprawność wypełnienia kwestionariusza i wszystkie wątpliwości rozwiewam, przeprowadzając wywiad medyczny.
Zapraszamy z dowodem osobistym, pod warunkiem, że ta osoba będzie zdrowa w ciągu ostatniego miesiąca, nie miała żadnych infekcji, nie była leczona, nie jest leczona z jakiegoś przewlekłego powodu. W tej sytuacji najlepiej skonsultować się z naszym lekarzem, czy w przypadku danego leczenia można krew oddawać. No, takim przykładem najczęściej, który spotykamy, jest leczenie nadciśnienia. Absolutnie nie przeszkadza to w przypadku oddawania krwi.
Czemu mi trzy dolar?
Nie wiem, pomyliło mi się.
Też musisz sobie życie.
Proszę bardzo, niech pan się kładzie, proszę. Tam zaraz
Mhm.
I opuszką kciuka jakby pan sobie tak tutaj.
Potrzebuje pan zaświadczenie?
Do pracy, tak.
Kasa kawiarenka, proszę.
Dziękuję bardzo. Dobry.
Dobry, już po bólu?
Już po bólu.
Proszę odszukać się, podpisać. Proszę bardzo. I gardłowej. I to wszystko z naszej strony. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję również.
Zapraszamy.